Siema, witam was już w trzecim odcinku z serii Minecraft Survival. Poza odcinkiem wybudowałem, dokończyłem ten domek. Coś takiego mi wyszło. Jeszcze i dzisiaj go będę chciał trochę udekorować i w środku go ogarniemy. Powiedzmy, że go zrobiłem w stan surowy poza odcinkiem. A potem jeszcze ile będzie czasu, to pójdziemy na jakąś mniejszą wyprawę. Najpierw bym chciał jeszcze jedną rzecz dorobić, bo zapomniałem o niej. I zacząć w środku coś tam kminić, nie? Przydałoby się tam coś w środku zrobić, jakieś skrzynki poustawiać i tak dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze będę chciał iść liście pozbierać. Mam pomysł z liściami. Ściszyłem jeszcze trochę Minecrafta. Piszcie, jak będzie go za słabo słychać, to go podgłośnię, bo teraz mi się wydaje, że może go trochę za bardzo ściszyłem. Jeszcze chcę zobaczyć, jak coś takiego będzie wyglądało. Tam się chyba nie da tego dodać. Czekajcie, jak tutaj zeskoczę. Nie, to tutaj się nie da dodać, dobra. <coughs> Zobaczymy, jak to będzie. Chyba z tym lepiej. Dobra. Idźmy pozbierać liście teraz, bo mam pomysł z liśćmi. Nożyce. Dobra, idziemy. Tutaj trochę dalej. Ja jakoś tych dużo liści nie potrzebuję. Tak tak, żeby chociaż zebrać. Nie no, może trochę więcej, ale z dwa staki. Dobra, i to teraz drzewo zetniemy. A to one się nie ścinają, jak nie mają liści. No dobra. Ja jeszcze chwilę pozbieram liście i się zaraz widzimy przy domie. Dobra, zebrałem 3,5 staka. Bym chciał tutaj jakieś takie porobić losowe, że jakoś takie poukładać. Sorry za tego laga. Przycięło mi. Takie coś porobić. To może fajnie wyglądać, ale nie musi. Jeszcze tam jakieś beczki pododawać.
Coś takiego mi chodzi. Na przykład tylko tak. Z przodu nie ma gdzie. Ale jeszcze bym chciał wejść na górę i tam u góry zrobić. Sorry, że cicho mówię, ale chory jestem i jak tak głośniej mówię, to jakby chrypę łapię. Ciężko mi się mówi tak głośno. Obecnie. Ja pierniczę. O kurde, ogóreczek. Weź się bał. No coś takiego możemy zostawić. Fajnie wygląda. Tam też takie można pododawać wzorki u góry. To niby jakoś wiszą to. Się tak zarosło, nie? Coś takiego. Ale dobra, teraz trzeba wejść na samą górę. Tam. I też chcę pododawać. Losowo po prostu poustawiać. Czy ten tam jakoś... Tylko nie wiem, czy to będzie jakoś fajnie wyglądało. Kurde, nie to znowu. Znowu spadłem, miejscu. No dobra, możemy tak zostawić. Fajnie, myślę, że to wygląda. Jeszcze tutaj jakoś... Coś takiego można dobra zostawić. Nie wiem, będę chciał też chyba piwnicę zrobić. No piwnicę. Zejście na dół, tam magazyn będzie. Tutaj to wykopiemy. Tylko nie wiem, czy tutaj tej jaskini nie ma. Na razie to tak zostawmy. Drzwi zróbmy. Ja jeszcze trochę pokminię z tymi liściami, coś tam pododaję. I zaraz się zobaczymy, bo będę chciał jeszcze tam zrobić jedną rzecz. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, pododawałem coś takiego, że tu jakieś tam beczki stoją. Pododawałem guziki, że te ściany są nierówne. Jakby to jest za dużo niewidoczne, ale takie beczki pododawałem, nie? Żeby jakiegoś klimatu to nabrało. No i wygląda to dużo lepiej niż na początku odcinka. Dobra.
Teraz muszę iść jeszcze pozbierać trochę drewna. A w sumie jest trochę drewna, to dobra. To ja tutaj biorę wszystko, z czego będę chciał robić. I teraz to na pewno biorę. <coughs> Albo nie. To sobie wezmę. Ale łóżko postawimy takie. Czy jeszcze stąd coś Kurde. Dobra. Tyle. Teraz chcę zrobić trochę craftingów. Nie wiem, zróbmy tak. Tutaj jeszcze jest jeden. Dobra, 8 craftingów starczy. Skrzynek trochę. Do środka oczywiście, bo jeśli tam do magazyn będę robił, będzie jeszcze trochę więcej potrzebne. Dobra, czekajcie, ja chyba miałem gdzieś tutaj... Nie, tego chyba nie miałem, ale dobra. Trzeba iść jeszcze troszkę pokopać. Kamień. Dobra, następnego dnia. To ja sobie to wykopię, wszystko przygotuję i jak to wszystko ogarnę, to się widzimy. Dobra, mam trochę itemów. I na dole bym chciał tutaj sobie tak zrobić. Dwa piecyki. Czekajcie, bo tam jeszcze są dwa. O, to mam pomysł. I tutaj będzie jeszcze jeden taki i taki. Skrzyneczka, skrzyneczka. Crafting. Crafting. Jeszcze jakoś trzeba Czekajcie, tutaj jest... Nie, tu jest. Raz, cztery. Trzy, cztery. Tu jest środek domu. Bym takiego słupa pierdyknął. Czekajcie, raz, dwa, cztery. Trzy, cztery, dobra, tutaj. O, coś takiego. Okej. Jeszcze tutaj bym na dole skrzynki podokładał. Tam nie, ale na przykład tu. No i tak to możemy zostawić.
Jeden dalej, ok. Też postawmy taki słup. Ja jakoś nie umiem dekorować, ten dom nie jest za ładny, ale starałem się. Tak, zróbmy tak, nie. Sorry. Tak, tak, tak. Tutaj. Choć jeszcze mam kobla, mam. Sorry. Niechcący wyłączyłem. Czekajcie, ja zrobię cięcie, ogarnę i zaraz. Dobra, chcę tutaj zrobić coś takiego. Pyk. Pyk. Taką jakby ławeczkę. No coś takiego zróbmy. I z tej strony tak samo. Tylko nie wiem, czy lepiej nie będzie wyglądało, jak tak będzie. Nie, tak nie. Tak zostawmy. Skrzynki, skrzynki, tak, pyk. Tyk, tak ustawmy. No i taką jedną dajmy tutaj. Albo nie. Patrz, crafting. Na to to. No i coś takiego tutaj jeszcze możemy crafting. Coś takiego, za ładne to nie jest, ale ja mówię, nie wiem, jakiegoś talentu budowniczego. Dobra, ja zobaczę, ile mamy minut odcinka i zaraz się wybierzemy na jakąś mniejszą wyprawę. Dobra, pójdziemy na wyprawę, taką jakąś mniejszą i jakby to będzie taka wyprawa, że dziś wyruszymy, na kolejnym odcinku jeszcze będziemy szli i wrócimy jutro. Znaczy wiecie, jutro. Na kolejnym odcinku. Gdzie jest wiaderko z wodą? I to na jak dzisiaj wyruszymy, jutro na cały odcinek na wyprawie i na kolejny odcinek wracamy tutaj i... No dobra, ja sobie koordynaty tylko, ok. I na kolejnym odcinku wracamy tutaj i wracamy tu i sobie ten przenosimy itemy i gramy. Ja sobie tylko koordynaty szybko zapiszę. Czekajcie.
Dobra, zapisane. Kolejny odcinek to będzie cały czas wyprawa. No i dobra, ja bym poszedł właśnie w tamtym kierunku. <coughs> Mam zbroję, dobra. To idziemy. Chwilę pochodzimy i na kolejnym odcinku dalej to potrwa. No i ja potem poza odcinkiem wrócę. Wrócę tutaj. No i zaczniemy przenosić tam itemki i do kopalni się wybierzemy, albo jeszcze coś ogarnę. Kurde. I przypominam, wbijcie pod pierwszym odcinkiem z tej serii 10 łapek, a będzie kolejna osoba. Macie jeszcze czas do 2 odcinków, czyli jakieś 5 dni. Zostawcie łapkę i subika. Napiszcie, co jeszcze mogę zrobić na tej serii, bo to seria jest stworzona przeze mnie i przez was. Więc piszcie. No i co? Tyle myślę, nie? Chciałbym znaleźć jakieś nowe te... Chciałbym znaleźć jakieś struktury i sobie zapisać te koordynaty, żeby wiecie, na przykład jakieś tam, żeby tam wracać, albo wioskę czy coś. Bo się osiedliliśmy w takim miejscu, gdzie akurat wioski nie ma. Ostatnia wioska, jak ja szłem, to była z 2000 kratek od tamtego, nie? No, trochę to jest. Napiszcie w komentarzach, czy ładny jest ten dom. Bo najpiękniejszy to on na pewno nie jest, bo jakoś nie umiem budować, ale... I też szybko go w miarę robiłem. A, i wbijcie na drugi kanał Łątek Poradnik, bo już niedługo się będą też tam pojawiać filmy. Kurdy, nie wyszedł. Już tam niedługo też się będą pojawiać filmy. Z FC24, z Market Simulator. No i to, co jak było zawsze, czyli z domków i takich innych tam podobnych budowli. No i ewentualnie jeszcze z Minecraft, z tej serii jakieś na przykład shorts, wycinki z filmów. No i myślę, że tyle tylko miałem do powiedzenia. No i co? No więcej jakoś nie mam do powiedzenia. Tyle. No i co? Możemy już chyba kończyć odcinek. Na następnym odcinku będziemy szli tam dalej i coś może znajdziemy, albo ja jeszcze poza odcinkiem pochodzę. No i Dobra. Jutro się widzimy na następnym odcinku, bo jeszcze jutro będzie. Potem będzie, nie wiem, może w środę. Czy zrobię ankietę. No i do następnego odcinka przypominam o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobało, subika, suba z dzwonkiem i no co? Do jutra. Nara.